O, dobra, zaczynamy. Co nie? Lekkim opóźnieniem. Mm, ale zaczynamy. <laughs> Witajcie wszyscy moi koledzy. <laughs> Dobra, mamy zmniejszony ten, zmniejszony widoczność.
Dobrze, znaleziono ciało dobrodzieja przez Nojracht.
Uff, ale fart.
Trzy osoby są martwe.
Zmniejszone ciało.
Znalazłem dobrodzieja tuż obok pokoju narad, tego głównego, bo szedłem, po, żeby zrobić zadanie.
Zmniejszona widoczność jest całe szczęście. Uff, mało brakowało.
Od dołu, cały czas prawą stroną szedłem i nikogo nie widziałem prawą stroną, żeby szedł, bo z nikim się nie mijałem i szedłem tamtędy samemu. Więc nie mam pojęcia, to musiał ktoś być na lewo uciekł, bądź uciekł wentami, ale nikogo nie mijałem z prawej strony. Nie wiem, kto ostatni widział.
Wydaje mi się, że to nie jest Wydaje mi się, że to nie jest Kuba, ponieważ Kuba zawsze, zabija, jeżeli jest imposterem, zabija Ewrona w pierwszej rundzie.
No dobra, Ewron i Zaha to nie, nie mogły, nie mogli to być.
To jest jakaś, to jest jakaś nienazwana
To nie jest prawda.
<laughs>
na, nienawiść wobec niego.
Ale, ale mogę powiedzieć, że to nie jest Ewron albo Zaha, dlatego że byliśmy cały czas we trójkę praktycznie, więc nie było kiedy, żeby oni to zrobili.
Panowie.
Panowie.
Podejrzanymi.
Eee, ja chcę powiedzieć, że przez całą rundę praktycznie byłem A F K, e, ledwo zdążyłem się ruszyć i zaraz zostało znalezione ciało.
Podejrzanymi.
Eee, to w sumie...
Czyli nie miałeś możliwości, żeby kogoś zabić.
No, nie za bardzo, ja praktycznie całą rundę awkowałem.
No właśnie. Dobra, no to Bladii w takim razie jest czysty. Ewron, co chciałeś coś dodać jeszcze?
No, czy jest czysty Bladii powiedział, że był A F K?
No bo byłem A F K, no!
No ja mu wierzę, mnie
Ja widziałem, że był
No.
przekonał.
A F przez chwilę, ale nie wiem jak długo.
A, no tak, no to ja też byłem A F K. Sorry, ja
No.
No, o.
byłem całą rundę A F K. Nie, nie.
Nie, nie, ty grałeś przecież, widziałem. To kłamiesz teraz.
Panowie, wróciłem dopiero co?
Zaha, Zaha się zweryfikował.
Co tam? O kurde, trzy osoby nie żyją.
No.
Zaha się zweryfikował.
Ej, przepraszam bardzo.
Kuba był dosyć blisko nas.
Nie, ktoś, jak ja się ruszyłem z respach, to ktoś przy mnie stał i widział, że bardzo długo stałem w miejscu.
Nie do końca niestety.
Przepraszam bardzo.
I co?
Listo, na kogo oddałeś głos?
Na Zachę, ponieważ powiedział, że Bladii jest czysty, bo awczył.
Dobrze, w takim
A, no to ja dajemy
Aha.
razie
Super
Lisa.
Ale, aha, to...
argumentacja.
Fajnie.
Dobra,
Słuchajcie,
Ej!
dobra, dobra.
słuchajcie.
Lisu, co ty robiłeś teraz?
Wszyscy zagłosujmy na Lisa, ponieważ Zaha się
E, mogę ci powiedzieć.
Lisa.
zeskanował. Ja specjalnie tego nie mówiłem na starcie.
Mogę ci powiedzieć. Na początku robiłem, przekręcałem kluczyk na górze.
Trochę tak jest, Ewron. Trochę się zgadzam.
Później szukałem planetki w teleskopie.
To znaczy, no.
I... No i nie wiem, czy w sumie trzecie jeszcze
Nie widziałem cię na planetce z teleskopem.
Panowie, słuchajcie, specjalnie na starcie nie powiedziałem, że zauważyłem, jak się Zaha skanował, żeby ktoś go
zadanie robiłem.
Pięknie to zrobiłeś, Kamil.
wytypował.
Mhm.
Wie, żeby ktoś go wytypował i nagle randomowo Lisu mówi, a to Zaha.
Ej, ładnie, ładnie. Dobre zagranie.
No, byczku.
Dobre zagranie, no.
Gratuluję. Ja wczoraj tak cztery razy zrobiłem, panowie, i
Ale, ale jestem niewinny.
Ładnie się
się...
Okej, chłopaki, no dobrze.
wkopałeś, ładnie się wkopałeś, ładnie się wkopałeś, no.
<laughs>
Zobaczymy, jak nie to Ewron.
Ale Ewron, dziesięć tysięcy I Q, naprawdę, świetne zagranie.
Ale się wkopałem.
Pok, pok, pok. Szkoda, jak będzie...
<laughs>
Lisu, czy ty możesz...
No, nieźle.
No ale to moja wina, czy on,
Dobra.
No cicho bądź.
on zagłosował randomowo?
Cicho.
<laughs> Robimy sobie zadanka, zadanka robimy. <laughs> Zadanka, zadanka robimy. Zadanka robimy sobie. Taki jestem. Taki jestem. Zadanka robić sobie lubię. Zadaneczka, zadanka. <laughs> Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Za i nagle zgasnął prąd. Kto to może być? Kto to może być? Kto to może być? Kto to może być?
Siema.
Okej.
Siema.
Możesz mi dać za, na, naprawić światło.
Siema. Ty, Nojrachta martwego znalazłem. Temat jest taki, że my jakby ja, mi się pojawił alercik i to było tuż
Panowie.
Mhm.
obok tego wejścia, Ewron, co ty robisz tą rakietę, nie?
Aha.
Na lewo i w dół. Eee, I tam się Bladii kręcił.
Panowie.
To jest Mandzio i Bladii, no to jest...
No, tam generalnie dużo osób się kręciło, nie chcę nic
Dla mnie...
Też mi się wydaje, że to może być...
mówić, bo chodziliśmy grupą.
A mamy Kubę potwierdzonego? Dobra, dobra, czekaj, bo Zaha to jest dobry trop. Od razu zapytam na przyszłość. Mamy Kubę potwierdzonego w jakikolwiek sposób?
Nie.
Okej.
Nie, ale ja się kręciłem w poprzedniej rundzie ciągle z Ewronem i Zachą i nie miałbym szans, żeby kogokolwiek według mnie zabić, ale jak dla mnie to jest e, obvious, że to jest Mandzio i Bladii.
Sytuacja jest taka, że
Bo
Aha.
powiem na swoją obronę, że wytypowałem Lisa, ale to on się w sumie sam zaorał, nie?
chodzimy, my w poprzedniej rundzie chodziliśmy cały czas razem i teraz nie żyje nagle Lis. Więc... A nie, bo to, a
Zaha?
Kto się sam zaorał?
nie, bo jest jedna osoba w ogóle. A nie, ale Lisu nie
Lisu.
Dlaczego?
jest tym.
Lisu, martwy jesteś.
Nie,
Lisu nie jest, nie jest
Martwy jesteś.
Ewron, ty, ty myślałeś, Ewron, że zrobiłeś dwieście I Q, a to była
impostorem.
E, Lisu, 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 dobra,
głupota, bo wkopałeś cywila.
Lisu, no Lisu nie, nie żyjesz, no
ale jesteś martwy,
Lisu, Lisu,
cicho bądź.
poczekaj.
Lisu, Lisu, nie żyjesz.
To jest Mandzio i Bladii.
Dobra, sorry.
Ja jestem tego sto procent pewny.
Zaha, Zaha, wie... Zaha, wiesz co też, Zaha, czy ty potwierdzałeś Ewrona? W sensie ty, ty, dla ciebie skanowałeś go czy cokolwiek? Bo teraz Kuba i właśnie Ewron przybiegli ze mną do elektrycznego, żeby naprawić tego i po prostu jego nie było z tobą. To właśnie się pytam, czy jest taka możliwość, że to mógł być Ewron, czy nie ma takiej możliwości, Zaha.
Dobrze, y, Kuba, Ewron, albo ktoś z was jest genialnym impostorem i się świetnie kryje, natomiast jestem teraz w tym momencie pytaniem Mandzia przekonany, że to Mandzio oraz Bladii.
Oczywiście. Mandzio również bardzo się
Ja jestem też przekonany, że to jest Mandzio
Czemu?
ucieszył.
oraz Bladii.
Mandzio, słuchajcie, czysta
Zadałem tylko pytanie.
Nie no, spoko.
matematyka. Mandzio bardzo się ucieszył z tego, że wytypowałem Lisa, co owszem mógł się ucieszyć, dlatego że Mandzio potrafi docenić dobre zagranie, a to było dobre zagranie. Martwy Lisu powiedział mi, że to jest moja wina, ale no, czy to jest moja wina, że Lisu typuje obvious y, cywila, ponieważ Zaha był obvious cywilem.
Niestety.
E, na moją obronę oczywiście Zaha nie może zweryfikować, czy ja jestem e, killerem, ponieważ no jakby po prostu tylko za nim łaziłem, ale obvious może być matematyka, że skoro cały czas za nim łaziłem, to fizycznie jeden killer nie mógłby zabić czterech osób czy trzech osób w pierwszej rundzie, więc to raczej nie ja.
To prawda.
E, nie chcę wam nic mówić, ale ja teraz cały czas za wami chodziłem i jak elektryczność zgasła, też za wami pobiegłem.
Mandzio i Bladii nigdy ich nie widzieliśmy. Kuba co jakiś czas biegał. Dobrze, Bladii. Bardzo doceniamy to. W takim razie zostaje Mandzio.
Ja chcia...
A ja chciałem powiedzieć, że to jest Bladii Ewron. Ty od razu tutaj założyłeś, że ja chcę bronić Bladiego i tego. Dobra, spoko. Okej.
Nie, po prostu Mandzio, doceniam, ja wiem, że jest bardzo dobry killer, bo bardzo dużo osób nie żyje, ciebie nie widziałem, po prostu.
Mhm.
To jest, that's it. Nic personalnego. W sumie jest personalne, bo po prostu wiem, że jesteś dobrym killerem.
Aj, aj, aj.
Ja chyba przestanę z wami grać w tą grę, jakby to jest pierwszy kill zawsze.
Hmm.
A, szkoda szczępić ryja.
<laughs>
Nieprawda, ja byłem pierwszy.
Ile mam? dwadzieścia pięć y, pięknych sekund. Czyli teraz jest czterdzieści, czyli za jakieś, jak będzie tutaj dwadzieścia pięć, to muszę zrobić jakiś sensowny sabotaż. W sumie się zrobił sabotaż, nie wiem czemu tak wcześnie, bo ten drugi sabotaż mi się nie zregeneruje do tego czasu. Mm, i tyle. No. A może się zregeneruje w sumie? Fajnie by było, co nie? A nie zregeneruje się już.
Tak, Kuba?
No, dla mnie to jest obvious, że to jest Bladii.
Tak, Kuba? Czemu uważacie, że to jestem ja, skoro cały czas się z wami trzymałem, a w pierwszej rundzie praktycznie całą rundę awkowałem?
Całą rundę dawkowałeś, były... Miałeś spokojnie czas na... Były trzy kille, miałeś spokojnie czas na przynajmniej jeden kill.
Zaha.
Albo Zaha jest... Nie, Zaha jest czysty, to wszyscy możemy potwierdzić.
A Zaha, kto sprawdził?
Ewron, e, ja z Ewronem
Kto sprawdzał?
Ja sprawdziłem.
i Zahą siedzi, siedzieliśmy przez cały czas w pierwszej rundzie. E, ja wiem, że ja nie, z mojej perspektywy nie jestem killerem, dlatego to musi być Bladii, no. Oczywiście nie możecie do końca sprawdzić, że to nie jestem ja, więc macie e, możliwość, że głosować na mnie, ale dla mnie jest to bardzo obvious, że jest to Bladii.
Powiem wam tak. Ee, cały czas trzymałem się was. Ee, nie wiem, kto jest killerem, ponieważ nikogo nie przyłapałem ee, na niczym. Ee, no i tyle mam do powiedzenia.
Zaha.
Nie wiem, czy mam wiele do dodania. Ewron, chcesz coś dodać?
Możemy na trzy cztery Zaha powiedzieć, na kogo głosujemy. trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Bladii.
Kuba!
<laughs> Naprawdę?
Nie żartuję, na Bladiego.
Nie no, Bladiego. Kuba, Kuba często z nami gdzieś tam mniej więcej chodził, coś, a jest bardzo dużo morderstw.
Nie, on tak, on tak sneaky by to zrobił.
No, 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 no.
Nice.
G G, G G.
Ech.
G G.
G G. Ładnie, ładnie.
Ja tak się zastanawiałem,
Ma Mandzio, wiecie co?
Ładnie.
w pierwszej rundzie padłem.
Mandzio i Bladii, musicie czasami udawać większych nubów i nie zabijać tak dużo, bo ja sobie w myślach
Wiecie, o co chodziło?
Dokładnie.
powiedziałem albo Bladii, albo Mandzio, a prawdopodobnie
Musiałem diabeł cię zabić.
Wiem, wiem, ja, ja
dwójka.
Musiałem cię diabeł zabić, bo ta, no...
rozumiem w stu procentach, ale wiecie, jak to wyglądało na tej zasadzie, że Mandzio, ja już wiedziałem, mówię, śmierdzisz mi na kilometr.
Mhm.
Obszedłeś sobie, mówię, jest okej. I nagle wychodzi za winkla, a mówię, dobra, Mandzio jest impostorem, czyli Bladii padnie w tej rundzie.
Mhm.
Bladii nie padł w tej rundzie, no dobra, to już wiemy, kto jest impostorem.
Ja niestety, ja niestety przez to, że Bladii zabił też również dużo osób i że ja szybko zdążyłem ciebie, ja tego dobrodzieja machnąłem na początku i udało się szybko zabić diabła.
<laughs>
W ogóle d- dobro, sorry, nie chciałem ciebie tak szybko machnąć.
Ale wiesz co było najlepsze,
Ewron, czemu od razu nie
Byłeś targetem.
Mandziu?
powiedziałeś, że Zaha był skanowany?
Ja biegnę, bo biegłem tak na ślepo, bo patrzyłem na czat, po czym mówię, ale pobiegłem jak gałgan, zaraz ktoś mnie
Eee, Lisu...
Lisu.
zabije. I w tym momencie dostałem w łeb, nie?
Już ci mówię, czemu full fokusowałem ciebie. Jeżeli w momencie, kiedy bardzo mało osób zweryfikowało Zaha, bo byłem tylko ja i Kuba, stwierdziłem, że zatrzymam tą informację dla siebie.
Zmienię sobie kolor, Bloody.
I w momencie, kiedy ktoś z dupy zatypuje Zahę, to ja wtedy wiem, że to prawdopodobnie killer. No bo dlaczego inny cywil miałby skazać na śmierć innego cywila, którego
Z taką pewnością.
Po prostu
ja wiem, którego ja wiem...
Okej, ale dlaczego awkowanie miałby być jakimkolwiek argumentem?
Ewron nie myślał, że jesteś na tyle tuchem.
No, dla
Ale
Nie dlatego
takim, no to jest...
przecież nie, nie, Lisu, Lisu,
rzucałem na Zahę.
To jest bardzo dobry argument.
Ale o, to, to powiedział w żarcie.
poczekaj Lisu, Lisu, poczekaj.
Zaha to powiedział w żarcie.
Ja to powiedziałem wiedząc, nawet jakby to miało przekonać kogoś, to by przekonało, wydaje mi się, przykro mi, że ciebie to przekonało, ale w każdym razie ja wiedziałem, że jeśli ktoś rzuci na mnie jakiś yy, osąd, to będzie łatwy kill dla impostora, tak? A Kuba i Ewron nie sprawdzili, więc ja wiedziałem, że mogę coś takiego rzucić.
Ale dla impostora lub niekoniecznie, no bo właśnie mogło się zdarzyć taka...
No czemu? Dla impostora to jest łatwe, jeśli to był, wiesz, jakby...
No tak, ale mogło się zdarzyć coś takiego, co się zdarzyło, czyli straciliście cywila, czyli mnie. Więc...
No ale to ty siebie straciłeś, Lisu.
No dobra, no ale niepotrzebnie rzucasz zarzuty na prosty, pro, prostą poszlakę.
A. E, czy ja
Bo widzisz, Lisu,
No to
mogę
Niepotrzebnie rzucasz
sytuacja
jest, wiesz, to jest trochę
zapytać...
jest taka,
zarzuty.
tak samo jak, wiesz, jak wyrzucamy Nexę, bo włączył nagrywanie, no.
No trochę pochopne to było, to prawda. No.
Znaczy, czy ja mogę, czy ja mogę zapytać, kto powiedział na streamie, że niby oszukuje, bo teraz mam czat zawalony tym, Kuba oszuk, czemu oszukujesz, czemu oszukujesz, czemu oszukujesz?
bo pochop, pochopna nie jest dlatego, że... Bo patrz, Lisu. Bo patrz, Lisu. Kuba, to pogadaj o tym z czatem, no skąd mamy wiedzieć, czemu ci ludzie tak piszą, no. Lisu, słuchaj. Gdybyś ty po prostu powiedział, że Zaha jest yy, impostorem, to spoko, ale ty od razu walnąłeś wołta i potem, no to jest Zaha, no to jakby wiesz, no, a my wiemy, że on jest cywilem, no to dlaczego głosujesz na innego cywila,
A ja
No ale...
no nie?
wiem, że runda się zaczyna za dwie sekundy.
Po prostu...
O, nowa
Pokój!
Oh yeah!
runda!
O tak!
Dobry, super.
O mój Boże! Zaczynamy! I to już niestety razem nie jesteśmy impostorem. O której Pummel Party Night? Don't know. Nie wiem. Dobra, zobaczmy, kto tu robi za taski. No robią ludzie, robią ludzie, robią ludzie taski. Dużo jest ich. Zobaczmy, ja się trzymam z daleka, bo boję się zawsze tego takiego zabójstwa w tłumie, które się już wielokrotnie zdarzało. E, oczywiście myk i co? I trzyma się nagle Lisu i Diabeuu trzyma się mnie. To jest ostatnia rzecz, to jest trzymanie się z diabełem. Ostatnia rzecz, której ja potrzebuję, to jest trzymanie się z diabełu. Oj, byczki. Tego by... I nagle prąd gaśnie w tajemniczych okolicznościach. O, i nagle wraca... O kurde, byczku.
No, diabeł trzyma się mnie, więc ja muszę się koniecznie trzymać kogoś innego. Kogoś, to miejmy nadzieję, jest zaufany. Dobra, jest i Blaszka. Dobra, jest i Blaszka. Dziękuję Materex dziewięćdziesiąt osiem za su-, za subskrybowanie. Dziękuję za subskrypcję. G G Czociksy. O nie, gdzie wszyscy poszli? Nie!
O,
Ale blisko brakowało.
Co to miało być?
Diabeł chciał mnie zabić, jak nic.
Już się obsrałem, Bladii, że ty mnie zabiłeś i się włączyło. Mówię,
Ja się bałem, że ty mnie zabiłeś, szczerze mówiąc.
A gdzie zginął Blacha? Przy wodach?
Lisu, gdzie zginął Blacha?
No Lisu, no halo, no halo.
No po lewej stronie mapy, ale tak naprawdę widziałem tylko fioletowy kolor, czyli Ewron i za Ewronem jeszcze ktoś stał.
No.
Kto stał koło ciebie, Ewron?
Eee,
Ja jeszcze tam stałem.
Lewa strona mapy? W którym miejscu lewa strona mapy?
Lewa strona, no to tam, gdzie...
Tam trzy o dwa!
tam, tak.
Tam Lisu, co robiłeś te poziomy przy drzewku, nie?
Pod tym drzewem chyba-
I potem.
Tak, tylko niżej.
tak,
No.
Eee, gdzie niżej dokładnie?
Co?
Tam dokładnie przy robieniu O dwa, dokładnie przy robieniu O dwa.
No, pomieszczenie niżej.
Ewron, skąd wiedziałeś, gdzie jest ciało Blaszki?
Ale przy tym drzewku, tak? Przy tym drzewku.
Bo był przy mnie.
Niżej, niżej, Bladii.
To czemu nie zgłosiłeś się Ewron, tylko
Ty, Bladii, ale my tam byliśmy we
No.
zgłosił Lisu?
dwójkę.
Ja wiem, że byliście, tylko ja próbuję, tylko ja próbuję zlokalizować, gdzie dokładnie ciało było, w którym miejscu.
No bo żył jeszcze! Blaszka chyba miał, Blaszka chyba miał tego samego...
Ale widziałeś tam Lisa w ogóle?
Lisu tam się kręcił gdzieś, no.
Okej.
Eee, sz- nie wiem dlaczego, bo jeśli to było centralnie troszkę pod, poniżej drzewka, no to diabeł stamtąd biegł prosto na mnie wtedy.
Ja byłem na drzewku, byku.
Aha.
No ale biegłeś prosto na mnie, to jakby...
No, on mówi, że to jest pod drzewkiem.
No, a ty już wyszedłeś z pomieszczenia.
Pod drzewkiem, tam niżej, niżej.
Ale to nieistotne, oni w tłumie zabili, oni zabili w tłumie. I tam był Ewron, Kuba
Aha.
Mhm.
i... Nie wiem, czy ktoś jeszcze.
No i diabeł był jeszcze, więc...
Słuchajcie, bo wy, bo tutaj...
No ja tam trochę dalej stałem.
Wszyscy stali na jednym.
No jak ja byłem na drzewku solo, no co ty mi gadasz za głupoty?
No słuchajcie, bo taka agresywna atmosfera tutaj pośród was, to ja wam powiem coś miłego.
No.
No i Nojracht jest czysty.
To, kozak.
O.
Fajnie.
No, no, elegancko.
No.
Dziękuję.
Mandzio?
Jest czysty, umył się.
Kto pytał?
A, przepraszam,
Nice!
Aha, no.
przepraszam.
O, no w sumie.
Degenerat, degenerat, przepraszam, jestem
W sumie
Nie,
degeneratem, jestem
nie,
wychodzę,
degeneratem.
O, na Mandzia, na Mandzia.
no.
Wychodzę!
<laughs>
Eee.
Nie, nie, jestem degeneratem, spokojnie.
No to tak.
Yy, Blacha...
Dobra, to wróciłem.
Blacha chyba zginął przy wodach, bo wiem, że Blacha robił questa z napełnianiem butli i ja tam wbiłem robić questa z butlami, więc miałem, więc miałem zasłonięty ekran i tam też Kuba robił.
Też tam byłem robić kwestię.
Nagle Lisu zgłosił ciało, więc jeżeli Blacha dalej robił wodach, to ktoś po prostu wbił w tłum,
No to jest to Kuba w takim razie. O ile Ewron
Nie, ale że...
więc ktoś po prostu wbił w tłum.
mówi prawdę.
Kiedy wy byliście w ogóle przy tych butlach? Bo ja byłem tam w butlach i brałem butle z, wo- butle
Nie, wszyscy byliśmy na butlach. Byłem...
To na butlach?
z wodą i później minąłem
Po, pro, po prądzie.
Hmm.
Nojrachta.
Byłem tak, byłem
No to teraz się już gubię.
Po prądzie.
Blaszka, był Liso, byłem ja i był Ewron.
Yy, Bladii, powiedz mi,
Staliśmy na butlach, robiliśmy butle, nagle
No dobra.
kto zrobił z nami kabelki? Były trzy osoby.
e, słyszę killa i ten, i jest robiony ten.
Blaszka jeszcze robiła, robił kabelki właśnie. Blaszka robił
Nieprawda,
Blaszka robił.
kabelki.
Kuba, mnie nie było, ja dopiero przybiegłem.
I potem po, ja poszedłem rzucić syp i potem biegłem w stronę drzewa i się na ciebie nadziałem.
Ty tam byłeś, Liso.
Nie, ja dopiero przybiegłem, Kuba, nie było mnie tam, kłamiesz.
Czyli to jest na wejściu tam, gdzie są te kołowrotki, tak?
Ty tam byłeś, Liso.
Tam było ciało.
Jeśli mówisz, że przybiegłeś, to, to dla mnie to jest
Dopiero co przybiegłem.
No to Bladii to nie był na pewno, bo Bladii wybiegałeś z prawej strony z dołu, więc...
najbardziej sneaky z tego wszystkiego.
Yy...
Panowie, słuchajcie, zostało dwadzieścia sekund. Wiemy czy nie wiemy?
Ja bym Lisa albo Kubę stawiał.
No niezbyt.
Ja Kuba albo Ewrona, bo Kuba teraz kłamie, że ja byłem cały czas przy nich, a ja dopiero
Nie, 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 nie. Według, y,
A.
przybiegłem.
y, według mnie, nie, jeśli...
Jak stali w tłumie we troje.
No to troj...
Ja
Kuba, Ewron i
Ewron, Ewron, na kogo
widziałem Lisa nad
Blaszka.
głosujesz?
ciałem, no to jeśli kurde, według mnie to Lisa.
Mogą być też we dwójkę z Ewronem na przykład
Mm, ja skipuję.
Nie mam pojęcia, gdzie jest ciało dokładnie z, ten, bo jeśli było centralnie pod
ktoś. Ale nie ma, nie ma wołta.
Za dużo osób miało questa z wodą i po prostu staliśmy tam w czterech, ktoś zabił sobie
drzewkiem, no to diab ten, ale jeśli przy wodzie był, to tam na dole, to
Hmm.
blachę.
diabeł wtedy raczej tego nie zrobił.
Mógł to być...
A tu wy wszyscy staliście na jednej kratce?
No, no mniej więcej
Mhm.
O Jezu, to, o Jezu, to najgorzej.
tak.
To najgorzej.
Ja pierwszy przybiegłem, S?
Czyli jest jakieś minimalne prawdopodobieństwo, że... że to nie jest diabeł. Temperatura... Oj, Nojracht się przeskanował. Dobra. Dobra, Nojracht się przeskanował. Zostawicie mi tu. Dobra. Nojracht jest czysty, więc y, to jest nawet dobrze, że się z nim trzymam.
Cyk, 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 emergency by.
Przeze mnie nie widzi... To nie jest tak, że ja widziałem kogokolwiek, tylko od razu zareagowałem, bo mam nadzieję, że ktoś kogoś widział.
Lisu nie żyje.
Lisu zginął, zobaczyłem, jak na monitorze witalnym mignęło właśnie, że Lisu zginął i od razu podbiegłem, zwołałem, e, zwołałem tutaj
Uwaga!
Wiesz, gdzie zginął? A nie wiesz, bo
spotkanie.
A gdzie zginął Lisu?
tam nie pokazujesz.
Nie, nie wiem, bo ja tylko widziałem, że zginął. Wiem, że marnuję moje emergency meeting, ale być może ktoś widział.
Oj, to nie jest...
To z...
Nie, to jest, to jest zła strategia moim zdaniem.
uwaga. Dobra, ja zauważyłem, e, biegaliśmy z Bladim, tak? Dobrze mówię?
Mhm.
Dobrze. I na początku się przyłączył Ewron i potem jak lataliśmy, to od razu Kuba, akurat ta dwójka, co wcześniej byli podejrzani, że mogli kogoś zabić, jeden z nich, do nas się przyłączyli i tylko mówiłem sobie w ciszy, Bladii, nie wchodź do tego pomieszczenia, gdzie jest ta śluza, bo nas zarąbią i zwieją.
E, wiecie co?
Ale...
Jeszcze, no mów, mów, mów.
I to było bardzo według mnie podejrzane, bo potem wszędzie już z nami latali, akurat we dwójkę, ale potem jak był już Dobrodziej w tej śluzie, To było na szczęście, że tak powiem, to spotkanie.
E, wiecie, o czym ja sobie pomyślałem? Wtedy, kiedy zostało dokonane to zabójstwo przy tej wodzie, ja nie wiem, czy to wtedy nie był w planach zrobienie takiego double killa, że po prostu jeden z zabójców znowu się zagapił.
Też mi się tak wydaje.
A skoro zabójca się zagapił...
No biorąc pod uwagę, jakie to, to są tu heady tutaj.
E, ja owszem, e, no jak mówi, że się mnie bał, ja owszem chciałem iść do specimen roomu, bo mam tam questy do zrobienia i, mia, e, i chciałem, żeby tam ludzie poszli.
No więc... Więc ja nie wiem, czy to...
Żeby zrobić questy, bo nie chciałem iść sam. Bo jak idę sam, to ginę.
A jakie, Kuba, robiłeś questy?
Ja jakie questy robiłem? E, zaczynaliśmy w kafeterii, zrobiłem jednego questa.
Kafeterii?
A jaki tam jest quest?
E, nie, nie w kafeterii, tam gdzie się zac- zaczyna. Nie mam pojęcia, jak to się nazywa.
A jaki to był
No kadłub na
No
quest?
górze, cokolwiek, whatever.
nieważne, no.
Dobra, i e, e, jakie jeszcze robiłem questy?
Jaki to był quest?
Robiłem... E, jaki to był quest?
Kuba, jaki to był quest?
No to w kafeterii, no.
Nie pamiętam, absolutnie nie pamiętam.
Masz w kafeterii dwa questy.
Kompletnie nie pamiętam.
No dobra, jakie robię...
Na kogo? No i już zagłosowałeś?
Dobra, jakie robiłeś inne?
I robiłem jeszcze teleskop na górze.
Kiedy?
I, e, potem, i potem zgasło, zanim zgasło, tak, w tej rundzie zanim zgasło światło.
W tej rundzie?
Potem zgasło światło, pobiegłem na światło, tam nie było światła, pobiegłem z powrotem i chciałem namówić ludzi do specimen roomu.
Więc zanim zgasło światło, to jedyną osobą, którą ja byłem tam i robiła teleskop, to byłem ja.
No,
Ja
Tak, i widziałem diabeła,
Kuba,
robiłem, zanim
zgadza się.
Kuba, coś tu podejrzanego.
zgasło światło, robiłem ten. Nie, ja zanim zgasło światło, robiłem e,
Kuba.
Dupa cycochy, tyle
teleskop.
Wiecie co?
mam do powiedzenia. Dobrodziej tylko był na górze.
Jeśli Kuba będzie zdrajcą, to ja nie wiem, czy Ewron jest drugim, bo chcieli może tego double killa zrobić
Tak. Tak.
Mhm.
wtedy i po prostu im nie wyszło. Tak, yy,
Okej, panowie, panowie, nikt, nikt nie głosuje.
I potem chcieli na nas.
Są, były, były dwa głosy, ja dołożyłem głos na Kubę.
Dobrze, ja nikt nie głosuje.
Mimo że jeszcze nie osądziliśmy nic. To tylko tyle powiem. Jeżeli Kuba się okaże killerem, to po co miałem na niego głosować teraz z dupy? Jeszcze nie, jeszcze nie postanowiliśmy na kogo.
Żebyśmy ci zaufali.
żebyśmy ci zaufali.
Okej, nie ma
No.
Żebyśmy ci zaufali.
problemu. O, pewnie, że tak, nie ma problemu.
Nie, ja zrobiłem, ja zrobiłem teleskop i poleciałem potem naprawiać światło.
Ewron, spokojnie.
Światło było już naprawione, potem wróciłem ze wszystkimi i chciałem pójść do specimen roomu, żeby zrobić E T, żeby zrobić questy.
To
Dobra, nie...
To znaczy...
jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz powiedz tą wersję?
No, jeszcze raz, no leć.
Że zrobiłem tele, e, teleskop, potem poleciałem do e, światła i potem wróciłem do specimen roomu.
Oj, przepraszam, nie zdążyłem zagłosować. Dobrodziej na Ewrona, okej.
To misklik, misklik, misklik.
Nie, wow, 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 ja... Ja widziałem, jak Bladii uciekał w prawą stronę, ale nie, no Kuba.
Tyle, tylko że ja autentycznie to samo fejkowałem, ale
Okej.
A, no.
kurde, ale dokładnie to fejkowałem, <laughs> halo.
<clears throat> Dobra, no i sprawa została zamknięta. Ewron... Ja nie wiem, czy bym Emergensa zgłaszał, szczerze mówiąc. Yy, mam wrażenie, że coś tutaj... Ten. W każdym razie Ewron jest stosunkowo podejrzany. Witaj, Mandziu. Chyba nie jesteś zabójcą, co nie? Nie, no nie zabiłby w takim tłumie. <laughs> Oj, dziwne. Kurwa, gdzie oni są?
Euu, oj, tak, tak.
Co znowu?
To tak,
No.
Oj, Bladi.
generalnie nie byłem przekonany do tego, czy zwołowy, zwo, zwo, zwoływać spotkanie, ale Mandzio generalnie
Zwoływać.
Zwołomin, no.
sugerował mi, żebym to zrobił, więc...
To znaczy, no bo wszyscy tak zostaliśmy.
Yy,
Myślałem, że to jest nasza wspólna decyzja, że wszyscy tego chcemy. Bo Nojracht też był i Ewron też był.
Mm.
yy, więc ja teraz dam
Tylko że zgasły światła i dlatego tego nie zrobiliśmy.
Tak.
głos Mandziowi po prostu.
A ja już nie mogłem.
Wiem, bo Mandzio już nie mógł zgłosić, to ja zgłosiłem za niego.
Nie, bo, bo chciałem rozwiązać dalej sytuację. No mamy już Kubę, może się uda od razu złapać drugiego. Jeżeli mówicie, że były podejrzenia. No ja Ewrona osobiście nie widziałem, zatem ja nie mogę na Ewrona zwalić podejrzenia nic takiego, ale wy widzieliście go wtedy z tamtą sytuację.
Nie, nie, nie. E...
Znaczy aktualnie teraz się nic nie wydarzyło, więc to jest totalnie bez sensu zwołany
No tak.
Nie, bo myślałem, że chcemy pociągnąć od razu po tej Kubie.
vote.
Czy mogę coś powiedzieć?
Bo mówiliście o tej teorii podwójnej.
Mhm.
Mimo no nie było sensu, tak mogliśmy dać mu coś zrobić, nawet jeżeli ktoś z nich jest imposterem, to może dajmy im
To możemy
To...
zagrać, mimo.
skipnąć, możemy skipnąć po prostu, jeżeli coś.
Dobrodziej coś chciał powiedzieć.
A to jak skipujemy, to nic nie mówię.
A nie no, powiedz Dobrodziej, no dawaj.
Nie no dobra, mów.
No powiedz,
Powiedz coś
Ja tylko chciałem powiedzieć, że w poprzedniej rundzie y, przez połowę konwersacji nie byłem obecny, bo dostałem donata, nie słyszałem, o czym gadaliście, y,
no.
A
Ten to
randomowo zagłosowałem,
był duży chociaż?
pożyje, fajnie ma.
aczkolwiek oczywiście, że był duży, u mnie są tylko duże donaty.
Ile?
Y, I chcę tylko
<laughs>
Śmieszne, bo to prawda.
powiedzieć, y, chcę tylko powiedzieć, że Mandzio prawdopodobnie uratował mi życie tym zwołaniem narady poprzednim, bo widziałem, jak Kuba i Ewron próbowali na siłę się ze mną wepchnąć do
Mówiłem.
Czyli co, ponownie Ewron?
tej śluzy.
Mówiłem.
Tak mi się wydaje, ale...
Czyli Ewron, czyli Ewron.
Tak mi się wydaje,
A, pewnie, pewnie.
Tak mi się też
ale nie mam
Dobra.
wydaje.
wystarczająco dowodów, więc skipuję.
Pewnie, że tak.
To jest to samo, co mówiłem, no.
Zost- Został jeden z drugiej strony. Nie no dobra.
Pewnie, pewnie, pewnie. No generalnie widziałem, że na moich oczach Nojracht się zeskanował, więc się do niego przylepiłem i jestem killerem, S? Proste, że tak.
No ja tego akurat wcześniej nie mówi.
Morduję ludzi.
A no i na ciebie zagłosował!
Mówiłem od razu. <laughs> Nieźle, Nojracht.
A no, i na ciebie zagłosował.
No, no bo mówię, no.
Przylepiłem się o niego od dwóch rund. Stoję po prostu przy nim. Miałem, nie wiem, z jakieś szesnaście szans, żeby go zabić. Bo Nojracht tylko
Ale za tobą lataj, ale za
Okej, let's go, let's go.
biega ze mną.
tobą jeszcze Kuba latał, który był.
Ta, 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 no, no, no.
Dobra, dobra, dobra.
I dzisiaj nie zabiliśmy.
Nojracht. Ja się za Nojrachtem oczywiście będę, e, że tak powiem, elegancko e, woził, bo jak wiadomo, Nojracht jest winny.
Co?
Natomiast Ewron, o, Ewron nie jest winny. I Ewron chodzi za mną. Ewron chodzi za... Natomiast, jeśli faktycznie Ewron nie zabije nikogo, to znaczy, że będzie czysty. A jeśli ktoś zginie, nagle Ewron się cofnął, więc nie mam stu procent pewności. Dobra, chodzimy się i nagle Ewron wraca. Zobaczmy, czy ciało będzie. Dobra, nie ma ciała.
<laughs> Panowie, na trzy, cztery powiemy,
Uuu.
Poczekaj.
kto to.
No mów.
Okej, no mów.
Ty, Bladii, wiesz?
Nie, bo nie, nie widziałem. Kto to?
<laughs> Kolega zielony, ale nie jest to Nojracht.
Dobrodziej?
No, o, dlaczego?
Tak, to ja.
Mandzio.
A nie, Boże, dobra,
Dlaczego?
Mandzio?
sorry!
Jedyna osoba, która biegła w
Daltonista, sorry!
Mandzio?
przeciwną stronę. Ale okej.
Czy to może być Mandzio?
Okej, dobrze, to na swoją obronę powiem, ponieważ wyszedłem na górę i też widziałem, gdzie było to ciało. O, od razu po sejsmicznym, jak zrobiliśmy, pobiegłem na prawą stronę, dopasowałem, raz ze mną był diabeł, dopasowaliśmy temperaturę, on poszedł tutaj zrobić kolejne zadania, pobiegłem do toalety zrobić kabelki, wyszedłem z toalety po niego i on był już martwy. I to jest moja jedyna obrona, nie mam żadnej innej obrony.
Panowie? Okej.
E, wiecie co?
Przedstawię wam sytuację. Mogę jeszcze, Bladii? Tylko na sekundkę.
Tak, możesz, możesz, możesz. No.
Był ten alarm, że trzeba było na dwie strony się rozejść, prawda?
Tak.
Bardzo duża nasza grupa, Nojracht, ja, Bladii i Zaha, pobiegliśmy w lewo.
Mhm.
Ja tylko na sekundę odbiegłem w prawo, żeby zobaczyć, czy ktoś jest przy prawej antenie. Przy prawej antenie był Diabeł i Mandzio, więc stwierdziłem, okej, no jest, jest, jak jest jeden killer, to któryś z nich musi kliknąć.
Było więcej osób, w pewnym momencie były cztery osoby, Ewron, u nas, tylko nie wiem jakie, ale było więcej osób.
To nie jest możliwe, bo ja potem poleciałem na lewo do anteny, ale zanim do was przybiegłem, już naprawiliście i wtedy całą grupą wszyscy szliśmy w stronę...
Mhm. Szliśmy w prawo.
Tak, wszyscy szliśmy w prawo i było ciało diabła, a kto nie był z nami?
Mhm.
Mandzio nie był z nami, bo
Dobrze.
Tak?
Mandzio był w prawej antenie.
Ja podchodziłem do tej śluzy i widziałem, jak Mandzio wychodził z lewej strony, jak się idzie na śluzę. I ja nie widziałem ciała, ludzie mi krzyczeli, że podobno go reportować, ale nie widziałem, więc to przepraszam.
Na, ja byłem na śluzie z takiego powodu, że tam są kabelki. Wszyscy wiemy, że tam są kabelki. Właśnie dokończyłem swoje kabelki teraz.
E,
Ale ty na śluzie wychodziłeś z śluzy, czy z lewej strony?
Jakie na śluzie, śluza to jest, chodzi ci o to, że w toalecie jest ta dziura, tak?
Bo tam... Mhm.
O to ci chodzi, czy o co ci chodzi? Czym, czym jest śluza?
Nie, że dwie, d- jedne drzwi się zamykają i potem jest...
no, że drzwi się zamykają. E, dobra.
Że z tam, a, z tamtych, gdzie jest dekompresja? Nie,
Mhm.
E, a Dobrodziej, a co ty robiłeś?
ja byłem w toalecie, nie byłem w dekompresji.
Je, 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 do, no dobra, Dobrodziej, powiedz, co robiłeś jeszcze. Dobrodziej jest niewinny, on cały czas, on
Yy, gdzie, gdzie?
No, donate ma cały czas, nic nie
czytał donate.
Donate'a
robi.
No,
dostał.
On donate'a czytał.
e, Dobrodziej jest niewinny. Tak czy siak, co do tego Mandzia, to ja zauważyłem tak, że często jak Mandzio jest zdrajcą, to lubi zwoływać spotkanie i tak bardziej e, rozmownie ten, bo zastanawiałem się, Mandzio chciał zwołać spotkanie, żeby dokończyć to, że wszyscy tam na Ewrona się troszeczkę uwzięliśmy, faktycznie.
Tak. Mhm.
Bladii, nigdy wcześniej tego nie zrobiłem, będąc zdrajcą.
Ostatecznie...
Miś, dobrze, ja tutaj...
Nie, nie, nigdy tego nie zrobiłem, Bladii.
E, no nie, może, może, może.
Mylisz mnie z kimś. Ewron tak robi. Ewron tak czasami robi. Ja tak nie robię.
E, tak czy siak Ewron jest teraz czysty, bo cały czas ze mną chodził i Nojrachtem, e, więc faktycznie Mandzio jesteś najbardziej podejrzany aktualnie ze wszystkich osób.
Ewron czysty, dokładnie. Przepraszam, Ewron, za oskarżenie, ale teraz widzę, że, że wiesz, bałem się po prostu, bałem.
Nie, ja rozumiem. Nie, ja rozumiem, tylko zauważ, Nojracht, że dałeś argument, że biegałem cały czas i Kuba biegał, no nie?
No
Z tobą.
No nie wiem, ja, ja
Biegaliśmy we trójkę.
właśnie, no.
również tutaj... Wyd...
Gdybyśmy byli we dwójkę killerami, to byśmy cię zabili. Kuba nie mógł cię
No właśnie.
Okej.
zabić ani mnie, bo było dwóch cywili.
I w końcu nie zagłosowałem, <laughs> ech.
No.
Ej, e, śmieszna sytuacja, Mandzio, że się akurat do twojego dupska przyczepiłem.
Peszek. Mhm. Peszek bardzo duży z takiego powodu, że...
Aj, jest.
Peszek bardzo duży, ponieważ ja chciałem właśnie zreportować diabła teraz, że diabeł zginął, ale niestety wy teraz weszliście, nie udało mi się tego już zrobić.
Ale się,
A ja minąłem
Szkoda, że Kuba
akurat mówię, dobra,
ciało.
duchedowo dał się złapać.
Mandzio jest sto procent niewinny, przyczepię mu się do dupy i będę go śledził
Nie wiecie, ja już mam.
Ja wiem, ja
jeden do jednego.
<laughs> Ty diabeł to masz farta do takich rzeczy.
wiedziałem, bo ja w tej...
To typowo.
Ja podczas tej rundy, ja podczas tej rundy się skupiłem na tym, żeby sobie zbudować najsilniejsze alibi, jakie tylko mogłem i wydaje mi się, że miałem zajebiście mocne alibi przez całą tę grę. Tylko jedynym, nie wiem, nie wiem, Bladii, jakim cudem ty dopasowujesz zachowanie jakieś, którego ja nigdy nie robię, że Mandzio zawsze tak robi. Nie wiem, jak ty to robisz.
Nie, nie, ale tak, ale nie, bo wydawało mi się, że już robiłeś raz tak, że właśnie, nie?
Nie, nigdy. Pierwszy raz tak robiłem.
A to
To była
A moja
może...
całkowicie nowa taktyka.
historia się idealnie zgadzała, bo dokładnie to zrobiłem. Co mówiłem.
No dobra, no to może się pomyliłem.
Robiłem ten, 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 co się fake.